Ksiądz Blachnicki nieustannie dążył do realizacji swoich wielkich planów pastoralnych.
Jakie kroki podjął, tworząc Ośrodek Katechetyczny i Krucjatę Wstrzemięźliwości? Zapraszamy do Katowic, gdzie te inicjatywy nabrały kształtu.
Ksiądz Blachnicki przez rok był kapelanem biskupa Bednorza. Po latach ksiądz biskup tak wspomina ten okres.
Ksiądz Blachnicki, będąc kapelanem, nie myślał o drobnych sprawach, jakie kapelan ma zazwyczaj do załatwienia, ale o swoich wielkich planach pastoralnych, które zamierzał realizować w niedalekiej przyszłości. Tym właśnie żył, co tym lepiej zrozumiałem, gdy swe projekty zaczął wcielać w życie.
W tym czasie jedynym źródłem czerpania wiedzy religijnej były materiały katechetyczne i książki. Ksiądz Franciszek zauważył wielki deficyt i potrzebę ich. Uznał, że zorganizuje ośrodek katechetyczny. Pomysł przedstawił biskupowi, a ten zaakceptował go.
Wtedy ksiądz Franciszek dodał, że nie wystarczy mu do tego biuro i biurko, bo do tej pracy będzie musiał zatrudnić więcej osób, dlatego potrzebuje odpowiedniej ilości miejsca. Ksiądz biskup zaproponował mu jeden z baraków należących do kurii. Był on bardzo zniszczony i zaniedbany, ale dla księdza Franciszka nie stanowiło to najmniejszego problemu. Teraz, gdy miał już miejsce, potrzebował tylko rąk do pracy. Od razu pomyślał o grupie dziewczyn z Tychów.
Ksiądz Franciszek wiedział o tym, że Pan Bóg czegoś od nas chce. Nie wiedział co sam, ale wiedział, że to jest takie niezwyczajne, żeby przez parę lat grupa ze sobą się spotykała. I potem, kiedy przyszedł czas dla księdza Franciszka, że potrzebował ręce do pracy, a było to już, kiedy zaczął organizować ośrodek katechetyczny w Katowicach, kiedy miał już pracę w Katowicach, w kurii, i wtedy wiedział, że teraz potrzebuje ręce do roboty. No i ta grupa, która tam jest w tych Tychach, no to są ręce, które Pan Bóg od dawna dla niego przygotował do współpracy. No i zaprosił nas właśnie do Katowic, żeby nam powiedzieć o tym, co próbuje robić, o tym mającym powstać ośrodku katechetycznym. No i żebyśmy właśnie przyjeżdżały zdobywać ten budynek, który dostał do dyspozycji. A to był po prostu barak. Barak zniszczony, I trzeba było najpierw przystąpić do zwyczajnej roboty sprzątania, prawda, mycia i takich rzeczy, żeby potem móc go przeznaczyć na to dzieło, które planował założyć w tymże baraku. Kiedy przyjechałyśmy na jego zaproszenie do Katowic, ksiądz Franciszek po prostu prowadził nas przed ten barak i pokazał i mówił z taką radością, z takim podniesionym głosem, takim radosnym: zobaczcie, co nam dał ksiądz biskup. No i myśmy popatrzyły na ten barak i ja zawsze mówię, że dobrze, że byłyśmy tak młode, miałyśmy wszystkie zęby i mogłyśmy trzymać język za zębami, <laughs> ponieważ tak nam się to podobało. Brudne w środku, tapety pozrywane, no po prostu taka ruinka. Ale on to mówił prawdziwie, on to mówił z zachwytem, bo wiedział, co tam wszystko będzie. Także tak żeśmy reagowały na to, ale byłyśmy bardzo wstrzemięźliwe, no bo widziałyśmy w nim, że w nim jest jakaś radość, coś w nim jest. On tutaj widocznie coś wielkiego będzie robił. No i wtedy uważał, że to jest właśnie to chyba to miejsce dla nas. Tam nas zawołał, żebyśmy przyjechały najpierw sprzątać, szorować, myć, a potem powiedział, a teraz możecie się pozwalniać z pracy i tutaj możecie zamieszkać i pracować. I tak się zaczęło.
Kiedy już kilka pomieszczeń było oczyszczonych i pomalowanych, ksiądz Blachnicki poprosił do jednego z nich wszystkich współpracowników. Na środku postawił figurę Matki Bożej i zapalił świecę. Przeprowadził pierwszą odprawę maryjną. Zawierzył całe to dzieło i wszystkich współpracowników Maryi.
Od tego momentu współpracownicy zaczęli sprowadzać się do baraku i pracować w nim na stałe. Wśród pracowników były dwie grupy. Te, które zamieszkały w baraku, chcąc poświęcić swoje życie całkowicie dla Boga, oraz te, dla których barak był tylko miejscem pracy. Z czasem do obu grup dołączały coraz to nowe osoby.
2 lutego 1957 roku biskup Herbert Bednorz dokonał poświęcenia baraku, krzyża i figurek Matki Bożej.
Funduszy było, jak zazwyczaj w przypadku księdza Franciszka, niewiele. W pokojach nie było nowych mebli. Ojciec zdobywał je od różnych osób, najczęściej księży, którzy oddawali niepotrzebne im biurka, krzesła, szafy i półki.
Tym sposobem pomieszczenia szybko zostały wyposażone.
Życie w baraku było piękne, a równocześnie bardzo, bardzo skromne, bardzo ubogie.
No bo to był barak, który był pusty, trzeba było go jakoś umeblować, więc nasze pokoje to były 3-4-osobowe, łóżka szpitalne, materace stare i tak dalej. Nie było szaf, tylko półka. Po prostu bardzo, bardzo skromnie żeśmy tam mieszkały, ale wiedziałyśmy, po cośmy przyszły, dlaczegośmy przyszły. Po prostu wiedziałyśmy, że myśmy przyszły nie po to, żeby nam było dobrze, żeby nam było wygodnie, tylko żeby się oddać Panu Bogu, żeby służyć dla Jego sprawy.
2 września 1957 roku ksiądz biskup wydał pozwolenie, aby w baraku urządzić kaplicę. Nadano jej wezwanie Niepokalanej Królowej Polski.
W biurach znalazły się maszyny niezbędne do wydawania materiałów katechetycznych, maszyny do pisania, powielacze, zszywarka i gilotyna.
Maszyny oczywiście też nie były nowe. Ojciec zdobywał je od różnych osób.
Ksiądz Blachnicki był zafascynowany ojcem Maksymilianem. I tak jak ojciec Maksymilian chciał wszystko, co nowoczesne, najlepsze przeznaczyć na dzieło ewangelizacji. Natomiast zasadniczo pracownicy, którzy towarzyszyli mu w dziele Krucjaty Wstrzemięźliwości, żyli skromnie. Stąd centrala Krucjaty Wstrzemięźliwości znajdowała się w takim skromnym baraku. Maszyny natomiast, które tam sprowadzano, druki, które wydawano, miały być w najlepszych warunkach, w najlepszym standardzie, jaki wtedy był dostępny w ówczesnych warunkach PRL-u. Taka była postawa księdza Blachnickiego. To też budziło niepokój wśród komunistów, dlatego że ksiądz Blachnicki w tym, co podejmował, był niezwykle skuteczny. W dużej mierze na wzór ojca Maksymiliana, bowiem rzeczywiście centrala Krucjaty Wstrzemięźliwości to miał być taki Niepokalanów Śląski. I ten Niepokalanów będzie towarzyszył księdzu Blachnickiemu przez kolejne lata życia, bowiem Centrum Ruchu Światło-Życie na Kopiej Górce w Krościenku było również oparte, jeśli chodzi o styl życia, na Niepokalanowie. I podobnie było z Międzynarodowym Centrum Ewangelizacji w Carlsbergu. Również tam ojciec Franciszek nawiązywał do ojca Maksymiliana, tworząc pewnego rodzaju styl życia, zasady pracy oparte właśnie o te zasady, które poznał w Niepokalanowie.
Podczas gdy większość pracowników wykonywała swoje zadania w baraku, w kaplicy trwała nieustanna modlitwa różańcowa, którą nazwano Wartą Różańcową.
Pracownicy wpisywali się na konkretne godziny czuwań, tak żeby w kaplicy zawsze ktoś się modlił. Ojciec Franciszek uważał, że praca, jeżeli nie będzie podparta modlitwą, przyniesie niewiele owocu. Działalność wydawnicza baraku skupiała się na materiałach katechetycznych, skryptach czy pomocach obrazkowych dla dzieci. Z racji, że przez wiele lat wydawanie takich materiałów było zabronione, zapotrzebowanie na nie było ogromne. Taki ośrodek był nowatorskim pomysłem, przez co cieszył się wielkim zainteresowaniem.
Po materiały zjeżdżali się księża, siostry zakonne i świeccy katecheci z całego kraju.
Mimo ograniczeń ze strony SB co do skali wydawania nakładów, starano się, aby potrzeby diecezji były zaspokajane.
Pisałyśmy na maszynie, godzinami się pisało na maszynie, bo wtedy wszystko, cokolwiek się wydawało, to trzeba było najpierw to napisać na maszynie czy na matrycach i potem te matryce się powielało, no i potem przygotowywało się wszystkie możliwe materiały, najpierw te katechetyczne, które ksiądz Franciszek wydawał. No, to był jedyny ośrodek katechetyczny, który wydawał pomoce na całą Polskę, więc wieść się rozeszła, że w Katowicach istnieje taki ośrodek. Wszystkie diecezje po prostu się dowiedziały, no i przysyłały ludzi po te materiały.
Gdy zostały zaspokojone pierwsze zapotrzebowania na materiały katechetyczne, ksiądz Franciszek powiedział do współpracowników: teraz pracy będziemy mieć jeszcze więcej.
W czasie bycia wikariuszem na różnych parafiach wszędzie spotykał się z problemami alkoholizmu i rozwiązłości oraz brakiem zakrojonej na szeroką skalę akcji, która miałaby przeciwdziałać temu zjawisku. Wiedział, że alkoholizm to destrukcyjna choroba, która niszczy wiarę, moralność i całego człowieka. Alkohol prowadził do popełniania wielu grzechów, a uzależniony człowiek potrafił poświęcić siebie, rodzinę i dom, by zaspokoić głód alkoholowy.
Aby ratować ludzi z nałogu, trzeba było podjąć zdecydowaną walkę. Trzeba było wypowiedzieć wojnę alkoholowi. Właśnie teraz musimy tę wojnę rozpocząć, mówił ojciec. Uważał, że kluczem do rozwiązania problemu jest całkowita abstynencja, ponieważ alkoholizm jest problemem moralnym.
Stąd do zwalczania alkoholizmu nie wystarczy sama abstynencja. Potrzebna jest także łaska Boża, gdyż tylko ona może wyrwać człowieka z grzechu i wzmocnić jego osłabioną duszę. Ksiądz Franciszek podkreślał, że nawet symboliczny kieliszek alkoholu podtrzymuje niezdrowe tradycje. Zachęcał do włączania się do krucjaty każdego, kto ma odwagę przeciwstawić się złym obyczajom. Tłumaczył, że umiarkowane picie alkoholu nie jest złe, ale jeśli ktoś chce pomagać innym, musi z tego zrezygnować.
Wyjaśniał, że nawet jeden kieliszek może rozbudzić w człowieku uzależnionym pragnienie powrotu do nałogu. Wskazywał również na negatywne skutki częstowania alkoholem pracowników, co skutkowało częstym rozpijaniem ich i problemami w ich domach. 8 września 1957 roku, w święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, w Sanktuarium Maryjnym w Piekarach Śląskich ksiądz Blachnicki oficjalnie proklamował powstanie Krucjaty Trzeźwości. Inicjatywa ta została pobłogosławiona przez księdza prymasa i biskupów.
Ksiądz Blachnicki na początku nazwał tą krucjatę krucjatą trzeźwości, ale bardzo szybko zmienił nazwę na wstrzemięźliwości, bowiem widział, że nie jest zagrożeniem sam alkohol, ale w ogóle styl życia, jaki w tym czasie nie tylko propagowali komuniści, ale który można by powiedzieć, że stawał się coraz bardziej modny. Wzywając Polaków do abstynencji, do trzeźwego podejścia do życia, ksiądz Blachnicki de facto odbierał największą władzę komunistom.
Po latach mówił, tworząc Krucjatę Wyzwolenia Człowieka, że jak człowiek sowiecki wytrzeźwieje, to ten system komunistyczny musi runąć, bo człowiek trzeźwy zupełnie inaczej ocenia sytuację i komuniści również zdawali sobie z tego sprawę. Stąd pijaństwo, mimo pewnej plagi społecznej, mimo skutków społecznych trudnych dla nawet PRL-u, było bardzo wygodne dla władz komunistycznych, dlatego że dawało możliwość manipulowania ludźmi, sterowania tymi ludźmi, którzy trzeźwo zupełnie inaczej ocenialiby sytuację.
Poprzez rekolekcje, dni skupienia, kursy trzeźwościowe i konferencje ksiądz Franciszek zachęcał do wstąpienia do krucjaty, promując ją hasłem przez abstynencję wielu do umiarkowania wszystkich.
Wierzył, że alkoholizm i pijaństwo można zwalczyć, jeśli znajdzie się wielu abstynentów, którzy stworzą nowe środowisko, obyczaje i kulturę. Członkowie krucjaty zobowiązywali się do niepicia alkoholu, nie kupowania go i nieczęstowania nim innych.
Krucjata Wstrzemięźliwości to bardzo dojrzałe dzieło księdza Franciszka Blachnickiego, choć można by powiedzieć, że na początku jego drogi duszpasterskiej, bowiem Krucjata Wstrzemięźliwości wpisywała się doskonale w okres, w którym była stworzona przez księdza Blachnickiego. Był to czas z jednej strony odwilży popaździernikowej, z drugiej strony ogromna plaga pijaństwa, tak zwany fundusz wczasów pracowniczych, z których korzystały coraz szersze kręgi społeczeństwa polskiego. Ale ksiądz Blachnicki wspominał, że właściwie te wczasy bardzo często były zorganizowane wokół butelki, imieniny, różnego rodzaju imprezy rodzinne. To wszystko, można by powiedzieć, że sprowadzało się do alkoholu, a skutki społeczne tego alkoholizmu były ogromne, zwłaszcza dla rodziny. Bowiem warto wspomnieć, że ksiądz Blachnicki już wtedy, już w czasach Krucjaty Wstrzemięźliwości myślał również o odnowie rodziny, tworzył tak zwany różaniec rodzinny. W przyszłości oczywiście ksiądz Blachnicki utworzy pewien system formacyjny dla całych rodzin, ale to będzie dopiero początek lat 70. i to będzie tak zwany domowy kościół. Ale już w tym okresie, lat 50., ksiądz Blachnicki bardzo dojrzale patrzył na próbę odnowy rodziny w tym okresie.
Ksiądz Franciszek docierał z akcją trzeźwościową do miast w całej Polsce. Prelekcje głosił m.in. w różnych zgromadzeniach zakonnych czy seminariach. W szczytowym okresie działalności krucjaty w 1960 roku należało do niej 1183 alumnów, co stanowiło 46% ogólnej liczby ówczesnych studentów teologii.
W wyniku szeroko zakrojonej akcji Krucjata Wstrzemięźliwości po kilku miesiącach istnienia liczyła sobie już około 25 tysięcy dorosłych członków oraz ponad 40 tysięcy dzieci.
Włączyłam się do pierwszej krucjaty jeszcze będąc w podstawówce. Moja siostra chodziła do szkoły w Nowym Sączu, do siostry i tam siostra rozdała takie deklaracje, takie ulotki różne z krucjaty wstrzemięźliwości, z tej pierwszej krucjaty 57-60. Siostra moja i mówi: Stasia, kładę tu takie różne ulotki, tu są takie deklaracje. No zobaczysz, takie papierki, które cię mogą zainteresować, bo ty szukasz drogi swojego życia. Spróbuj, zobaczysz, może coś tam znajdziesz. No i ja to zaczęłam przeglądać, patrzę, deklarację krucjaty wstrzemięźliwości i piszę dla dziewcząt. Takie literka M złożona z samych krzyżyków. Przeczytałam, co to jest ta krucjata, że abstynencja całkowita, modlitwa różańcowa za ludzi potrzebujących pomocy. No to ja myślę, to wszystkie warunki ja mogę spełnić. Włączę się do tej krucjaty. I wysłałam deklarację i należałam już do krucjaty.
Dla wszystkich członków i sympatyków Krucjaty Wstrzemięźliwości ksiądz Franciszek wydawał pismo pod tytułem Niepokalana zwycięża. Od 13 października 1957 roku ukazywało się co 2 tygodnie jako dodatek do Gościa Niedzielnego, chociaż część nakładu rozsyłano też oddzielnie.
Kapłani z całej Polski przyjeżdżali po materiały czy poradę, jak podjąć w swoich parafiach temat alkoholizmu.
Ksiądz Blachnicki organizował sympozja. Prelegenci zajmujący się problematyką alkoholizmu prowadzili wykłady i wyświetlali filmy dotyczące omawianych zagadnień.
W tamtych czasach powielacze musiały być rejestrowane, a każdy tekst zgłaszany do cenzury. Często ograniczano ilość nakładu albo wykreślano tak dużą część tekstu, że nie miała już ona sensu i nie opłacało się jej drukować.
W baraku kontrole pojawiały się często i sprawdzały, czy pracowano zgodnie z przepisami. Aby poradzić sobie z cenzurą, ksiądz Blachnicki wpadł na pomysł, żeby stworzyć tak zwaną kopalnię w dawnym schronie pod barakiem, gdzie drukowano materiały w większych ilościach i bez cenzury. Materiały z powielacza trafiały do podziemi, gdzie były składane i segregowane.
Wszystkie materiały oazowe były drukowane za zgodą władz kościelnych, bo ksiądz Blachnicki wiedział, że nie ma co pytać władz świeckich.
Często powtarzał: nie pytaj, czy wolno, tylko czy trzeba. Uważał bowiem, że w kraju, w którym władza narzucona jest z góry i nie ma wolności, trzeba działać według własnego sumienia, a nie pytać się władz.
Powielacze w baraku nie nadążały z drukowaniem, więc pracownicy zaczęli szukać innych miejsc do drukowania. Jedna z powielarni znajdowała się na ostatnim piętrze urzędu gminnego, skąd broszury były zwożone windą.
Gdy do windy wsiadali ludzie i dopytywali się, co to za paczki i do kogo należą, dziewczyna, która odpowiadała za ten transport, mówiła, że do CKW i nikt już o nic więcej nie pytał.
Z tym, że wszyscy myśleli o Centralnym Komitecie Wojewódzkim, a nie Centrali Krucjaty Wstrzemięźliwości.
Ksiądz Franciszek miał tak wielką wiarę i tak wielką ufność, że wszystko to, co robi, to robi dla Pana Boga. Nic nie robi dla siebie. I tylko to robi, co wydaje mu się, że to jest wolą Bożą. No i jeżeli to, co robi, jest faktycznie wolą Bożą, to Pan Bóg pomoże i po prostu go nigdy nie opuści. I tak było przez cały czas, muszę powiedzieć, od początku pracy aż do jego śmierci. Taka była jego wiara i ufność. No i w tym baraku też pieniądze były zawsze na dzisiaj. Zawsze na dzisiaj. Na dzisiaj to, co było konieczne. A pieniędzy było trzeba dużo, bo trzeba było i na papier, i na farby, i na pocztę, prawda, i na utrzymanie, po prostu na jedzenie tych wszystkich, którzy tam byli, którzy pracowali, którzy byli zaangażowani. Na to wszystko było potrzebne pieniądze, a nigdy nie było żadnych zapasów. I kiedyś przyszłam do ojca Franciszka i mówię, proszę ojca, my na jutro już nie mamy za co chleba kupić, mamy tylko 50 groszy. No a ojciec do mnie tak zwyczajnie mówi, no a co, jesteś głodna? No, ja popatrzyłam tak na ojca i no powiedziałam, nie jestem głodna, ale na jutro nie mamy za co chleba kupić. Ojciec mówi, jak nie jesteś głodna, to się nie martw. Myślisz, że Pan Bóg zapomniał o swoich dzieciach? Że On ich głodem umorzy? Nie martw się. No i odeszłam, ale wcale nie uśmiechnięta, no bo wiedziałam, że nie mam tylko 50 groszy. Ale za chwilę dzwonek do drzwi i przychodzi ksiądz, taki przyjaciel ojca Franciszka, bo blisko kurii żeśmy ten barak mieli. No i tam się wypytał wszystko, co się dzieje, jak tam robimy. No i na odchodne położył 100 złotych na stole. No i powiedział, no, na pewno wam się przyda. No i ksiądz Franciszek właśnie z taką dumą bierze te 100 złotych i mnie przynosi. No i mówi, no i co? No i ja byłam uśmiechnięta i zawstydzona równocześnie, że jego wiara jest tak wielka, tak głęboka, a moja jest taka malutka. No ale tak się długo cieszyłam, póki mi starczyło tych 100 złotych. A potem się znowu martwiłam. Jak zawsze mówię, ojciec Franciszek był od wielkiej wiary i ufności, no a ja zawsze od zmartwień. Ja się zawsze martwiłam.
Ksiądz Franciszek dbał o wewnętrzną formację wspólnoty żeńskiej. Wiedział, że jeśli nie będą rozwijać życia duchowego, całe to zaangażowanie niewiele da. Najpierw trzeba zadbać o własną duszę, żeby mieć z czego dawać innym.
Czuwał, aby miały one możliwość spowiedzi, organizował dni skupienia i rekolekcje.
Ojciec Franciszek był człowiekiem modlitwy. Nie dlatego, że cały czas klęczał, ale dlatego, że wszystko wykonywał dla chwały Bożej. Członkinie Instytutu uczył właściwego podejścia do modlitwy. Żeby nie było to tyle mam pracy, a tu jeszcze muszę się modlić, ale raczej tak bym się jeszcze modliła, ale niestety muszę już iść do pracy. Wiedział, że przy tak dużej ilości pracy nie ma zbyt wiele czasu na modlitwę. Dlatego miał ustaloną ich hierarchię ważności.
Zawsze najważniejsza była dla niego Eucharystia jako podstawowa i największa z modlitw. Następnie namiot spotkania, spotkanie z Bogiem sam na sam, jak się rozmawia z przyjacielem. Kolejno brewiarz i różaniec. Ojciec uważał, że najbardziej wysłuchaną modlitwą jest właśnie ta niewysłuchana. Mówił, że Pan Bóg słyszy każdą naszą modlitwę, ale nie jest od spełniania naszych życzeń.
Uważał, że modlitwa musi być pokorna. Do każdej prośby powinniśmy dodawać, jeśli taka jest Twoja wola. Powinniśmy się zwracać do Boga z należnym szacunkiem, ale jednocześnie prosto i zwyczajnie, jak do ojca czy przyjaciela. Po roku wspólnego mieszkania i pracy w baraku, te z dziewcząt, które nadal były zdecydowane, że chcą swoje życie poświęcić Bogu, chciały się sprawdzić, czy rzeczywiście są w stanie poświęcić dla Niego wszystko. Przez 2 lata, od 24 maja 1958 roku, nie opuszczały baraku i nie odwiedzały rodzin.
Po tym czasie wyjechały na rekolekcje do Pewli Małej, które prowadził ksiądz Franciszek. Następnie w Wigilię Zesłania Ducha Świętego 4 czerwca 1960 roku 5 z nich złożyło swoje pierwsze śluby, tym samym nazywając się Zespołem Niepokalanej, obecnie Instytutem Niepokalanej Matki Kościoła. Ksiądz Franciszek, tworząc kolejne dzieła, nieustannie dążył do wolności, nie tylko tej zewnętrznej, politycznej, ale też wewnętrznej, wolności do życia w prawdzie i miłości, wolności od wszystkiego, co zniewala.
Pokazywał, że prawdziwa wolność to zdolność do podejmowania świadomych decyzji i życie w harmonii z wartościami budującymi człowieka i wspólnotę.
Postanowił zorganizować ośrodek katechetyczny, który je postanowił...
A chcesz jeszcze to powiedzieć
<laughs> To zabrzmiało jak ukraińskie. <laughs> Ja tak czasem mam, to jest dziwne. Pozdrawiam wszystkich moich fanów. Autografy od godziny 9 do 9:15 co drugą sobotę.
Fanka numer 1. Zdjęcie na szafę, autografy na lewo.
Moje autografy od 6 do 23, żeby się wyrobić.
Ksiądz Franciszek <clears throat> lubił szczekające psy.
Zobacz. Słyszysz, jak ten pies pięknie szczeka? Zobacz, tam stoi. Taki śliczny. Ach, jak oni pięknie wsiadają do tego autobusu. To jest wszystko tak synchronizowane. W harmonii z wartościami budującymi człowieka i wspólnotę.
No.
Ksiądz Franciszek dbał o formację... Jak? Już zapomniałem, widzisz? Mówię, że nie fajnie. Dbał o Umiesz?
Nie.
Okej, ja też nie. Wiedział? Wiedział.
Tak się nagrywa właśnie. <laughs> No cóż.